Za sprawą osiedlowych wandali konserwatorzy z administracji osiedla Jagiellońska znów mają pełne ręce roboty. Tym razem została zniszczona jedna z klatek czteropiętrowego bloku przy ulicy Marysieńki.
Problem polega na tym, że lokatorzy z tej klatki przystąpili do spółdzielni z prośbą, że od miejsca zniszczone przez no, nie wiem kogo zostały odnowione. No, no, więc dostaliśmy polecenie i jako spółdzielnia robimy te drobne naprawy i konserwacja tej klatki, żeby trochę miała swojego wyglądu.
Bo trzeba przyznać, że wygląd klatki schodowej przed remontem daleki był od określenia go estetycznym.
Ktoś po prostu nie miał nic do roboty, tylko wydłubywał całą lamperię, wyskrobał, wyniszczył, no więc trzeba było to wszystko z powrotem naciągnąć gipsem, żeby to po prostu nabrało swojego blasku.
Choć zdaniem niektórych lokatorów bloku do tych zniszczeń bardziej niż działalność wandali przyczynił się brak profesjonalizmu ekipy, która kilka lat temu remontowała tę klatkę.
To jest dobre, bo to się bierze ciężarki, to sobie temperatur. Źle było nałożone ten i koniec, odparzyło i odłazi. A to nikt nie przychodzi, kto tu nam przyjdzie, to jest krata zamknięta.
I jeśli faktycznie to była jedna z przyczyn kruszenia się lamperii, to konserwatorzy z administracji osiedla zapewniają, że taka sytuacja już się nie powtórzy.
No.
Wszystko się przyjmie.
Oby tylko świeżo odremontowana klatka ponownie nie padła ofiarą wandali, bo za usuwanie ewentualnych zniszczeń znów przyjdzie zapłacić wszystkim spółdzielcom.